Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, yy, niestety miał rację minister Nowak, gdy mówił, państwo polskie istnieje teoretycznie, dlatego że działa poszczególnymi swoimi fragmentami, nie rozumiejąc, że państwo jest jedną całością. I ten, to głosowanie jest dowodem na to. To głosowanie jest dowodem. Minister Neumann nie tak dawno powiedział nam wszystkim, że w Polsce zidentyfikowano w służbie zdrowia ponad trzysta różnych systemów zarządzania informatycznego służbą zdrowia, niekompatybilnych ze sobą. I że ministerstwo będzie robiło wysiłki, żeby te trzysta różnych systemów działających w Polsce połączyć w jedno. Ale jak widzimy, na razie te wysiłki spełzły chyba na niczym, skoro prosicie o to, żeby informatyzację w służbie zdrowia przez, yy, przesunąć o dalsze trzy lata. A więc niestety rząd P O działa poszczególnymi fragmentami, nie rozumiejąc, że państwo polskie jest całością. Ja się tego Nowaka nauczę na pamięć, bo jeszcze nie raz będę cytował. Dziękuję.